Gorących słów tym nadważem dworze nie wyspaną noc Jeden z dolą moich ust Gitarowy bluz Kilka dróg na skrót Parę stóp. Nie wiele ma. Gdzie mogę dać elecie? Gdzie mogę dać elecie? Wszystko mi. Osiem znam ich mód. Makarty jabł. Kilkany jest siedem chudych lat, ta jest granych kar południowy dól. For me. Nie mogę ci wiele dać, nie mogę ci wiele dać. Dostać. Wziął w dzień pustej szklanki brzeg Niespełniony z tym i te ten świat, myśli warte krad Zaleczony lęk, co chcesz